Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dziś gramy w Cubecrafta. No, będziemy grali w Lucky Bloki. I... O, dobra. Chciałem powiedzieć, że się czekam, aż się załaduje, ale już wchodzimy do Lucky Blocków. Podobno był ogromny update, z czego już można zauważyć. Dobra, mapa stara. Jest akurat ta inna. O, tutaj widzę, coś zostało dodane. Uwaga. O, teraz trzeba je niszczyć. Dostajemy jakieś dwa fajne. Czapeczkę jakieś dostajemy. Dostajemy itemki. Ej, dobrze, że nie trzeba do tego kilofem iść. Kurki. Zombiak. Nie chcę się z tobą bić. Lawa? Lawa. Czy lawa mi się przyda? Blok, lucky block. Block, lucky block, jak to dziwnie brzmi. Co, on da mi bloki? No tak, a ten... Aha, ten ma tam marcheweczki. Ja... Aha, zapomniałem o tym zombiaku. Kurczę. Dobra. O, jesteśmy, widzę, w nowej mapie. I ciekawe, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że ta mapa jedna została usunięta, której nienawidziłem. O! He. Fajnie. I mam sposób polecony od kolegi, żeby craftować skrzynkę. Zawsze. Jak na przykład masz za dużo itemów albo nie chcesz czegoś bardzo stracić. Nie, nie, nie. O, jesteśmy. I widzę jakieś niebieskie. Uuu, tęczowy. To jest jakiś najlepszy albo coś? No nie wiem, szczerze. A sobie go rozwalę. Że nic mnie tutaj nie zaatakuje. Jak widzicie, troszeczkę zmieniłem sobie skina. Aha. Tutaj już ktoś idzie, żeby tutaj żadnych lucky bloków nie O, łuk, łuk, łuk.
Łuk sobie wezmę. Te. Oj. Dobra, ja spadam stąd. Mój team. Zostałem sam w moim teamie. Z czego widzę. Trzeba się dolevelować. Wolę jednak z kimś grać w teamie. Oj, tutaj ktoś jest. No. O, a to jest ta stara różdżka. Zginę? Od chłopa tak, bo chłop ma diaksowy mieczyk. Ale nie, nawet nie. Chłop ucieka? Niepodobna. Na razie nie widzę jakichś zmian w rzeczach. Ktoś chyba do mnie strzela. No. Te wkurzające zombiaki. No. Dobra. Całkiem udało mi się go pokonać. Nowych rzeczy. Moi? Czy... Czekaj, to są moi czy nie? Nie, bo w teamie zostałem sam. Nie, nie moi! Ale nie pokazywało mi, sami widzieliście. Z łapki mnie będziesz bił. No. Co jest? Ten szkielet mocny. Dobra, gram jeszcze raz. O, moja ulubiona mapa. Oj, nawet muzyczkę dodali. Dobra, rozwalamy. Strzały, fajnie. Znowu zombiak. No. Wkurzające są te zombiaki. Mam mieczyk. Postaram się go omijać, ale muszę go pokonać. Ty tutaj co? Zombiak, dobra. Moje? Mój zombiak, moje rzeczy. I jakbyście chcieli, to możemy zrobić serię Totem Nieśmiertelności? What? Coś się zbagowało? Aha, czyli chyba coś nie działało, bo ja właśnie chciałem sprawdzić, czy on działa. Ale ja teraz zrobiłem głupie rzeczy. Dobra, gramy. Chłop ma jakąś fajną rękę, to się chyba tam da dokupić. Serio, spadaj, gościu. Czemu nie chcesz spaść? Jezu, no. Czemu jestem zatruty? Moje. O, fajnie. Diaksowy mieczor. Nie, dalej nie rozumiem, o co z tym kompasem chodzi. Moje. Moje miało być. Moje. No dobra, weź se.
Bo to do czego? Elevator. Elevator. Nie rozumiem dalej, o co z tym chodzi. Trucizna, siła. Co ty robisz? Co tak? Just a normal pig. Nie fajnie. Cake. Aha. Nie dało się czegoś lepszego. O, pan Silverfish. Co z nich dostałem? A, żelazo. Gdzie są moi? Jestem team 2 i wszyscy u mnie zginęli. Aha. Tutaj jest jeden chłop, który zginął. Fajnie. O, i to się szanuje. No, silverfish. To jest iron fish. Wiedźma oczywiście. Jest. Hu, hu. Ej, dobra. To z tym teraz nie trafić to trochę łatwiej. Nie, znaczy, nie. A. Ty myślisz, że się przede mną uchronić, gościu? Mój wolf, buty, hop. O, materiały. Co to zrobię? Au! Psiu! No właśnie. Co by? O, ja. Ona mnie pokonała. Ja nie mogę, serio. Ja chcę na netherową mapę. Dream. Spoko. O, tak. O, tak. O, tak. Gdyby było trzy, by było jeszcze raz ty. Oj. Nie! Nie, proszę was. Jest tam coś? Tak.
A, easy. Hehe. O, szmaragdy. Po co mi? A nie wiem. Moja. A ja mam genialny pomysł, co ja zrobię. He, he. A! W ogóle jakbyście nie wiedzieli, to w trakcie odcinka moje świnki sobie gonią. Nie wiem, po co wam ta wiadomość, ale po coś? Tutaj ktoś już padł. Chcę wszystko rozwalać. Rozwalony. Nie wiem, co to było. To jest z nami, nie? Tak. Myślałem, że oni są ze mną. Dobra, ale przynajmniej będzie inna mapa. O, ta jest chyba nowa. Albo odświeżona jakaś. Na razie poznaliśmy 0 nowych rzeczy. A nie, kilka było. Czekam na jakieś fajne nowe rzeczy. Takie, których faktycznie nie było. Tego nie było, to było. Tego nie było właśnie. Nie rozumiem, o co dalej z tym chodzi. Też tutaj w ścianie zginie. Dobra. Aha! Mnie. Chłop zginął? Czy się wyratował? O, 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 o. To mi się podoba. Żelazo sobie jakieś przy okazji zbieram. Zbiera. Zbieram, zbiera. Złoto. A diaksy były bardziej warte? Ja nie wiem. Dobra, czyli robimy tak. I mieczek by się przydał, gdybym miał drewno. O, mam drewno. Hop. I hop. I teraz będę troszeczkę silniejszy. O, już ktoś zrobił, ale i tak postawię lucky block block.
To jest od kogoś? Mam łuk? Nie mam łuku. To ja bym poprosił łuk. Nie kompas. Łuk. Łuk. Dobra. To też jest fajne. Znowu? Dopiero co go miałem. Rundę. Kilka rund temu. Ale to było jeszcze... A nie. To było zupełnie co innego. Co? Co mnie wali? Oj. Przegram od niej, przegram. Przynajmniej go walłem. Hop, hop. No. Kurczę, nie zdążyłem się wyhealować. No, ale... O! Też to jest chyba jedna z moich ulubionych map. Ja od razu lecę tam, na środek. Przy okazji sobie rozwalę tak z trzy bloki i od razu lecę. Aha. No i gdybym teraz zginął, to ja nie wiem. Już ktoś przeszedł chyba. Przestań się palić. No. Hehehe, oj, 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 nie, proszę. Ale przynajmniej moja drużyna jest pierwsza. O, mam coś nowego. Okej, fajne. Podoba mi się. Siłka. No, Iron Fish, daj sobie spokój. Siłka. Spoko. Arbuzy. Ktoś z nie mojej drużyny. Aha. No. Nie, gościu, no właśnie. Dobra, oni mają przewagę. Ale ja coś mam. Hehe. Siema. Tam widzę. Tam widzę, że ktoś tutaj.
O. Dobra. Czy ma tamtemu chłopowi pomóc? Wiedziałem. A druga? He. Dostał. Ja bym chciał różdżkę TNT, ale wszystko jest możliwe. O, dzięki. Będę trochę bardziej odporny. Odpuścił? Nie. No, teraz ja go ścigam. A, wiesz co? Ej. No, jaki... Dobra. Dobra, ja już mam taktykę na następny odcinek, który się pojawi już dzisiaj, jeszcze dzisiaj. Tak, myślę, jak wy to oglądacie, to tak za godzinę. O, chyba ktoś wygrał. I widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. A następny odcinek będzie już niedługo, więc widzowie, do następnego odcinka.